Cześć, witam wszystkich. Nowy dzień, nowe jezioro. Kontynuujemy naszą podróż wzdłuż rzeki Rospuda, zaliczając kolejne jeziora po drodze. W tym momencie znajdujemy się na bocznej dróżce tuż obok jeziora Gatne. Jezioro nie jest duże, mocno zarośnięte. Mamy zamiar teraz podpompować supy i postaramy się wpłynąć do jeziora i przepłynąć przez Rospudę aż do kolejnego jeziora, czyli jeziora Garbas. To co? Zabieramy się do roboty i lecimy z tematem.
1 hour later. 2 hours later.
Dobra, 8 godzin później, supy napompowane, wszystko gotowe. To co? Robimy to! O, i już się muł zaczyna. Nie. Gatne to płytkie, muliste jezioro, staw z wodą wyglądającą jak fusiasta kawa. Powiem szczerze, że nawet nie chce mi się do niej wskakiwać. Zrobię takie dość okrojone zaliczanie. Gatne zaliczone! Spadamy szukać Rospudy. O. Muł zaczyna się już na długości wiosła, a tamtędy powinniśmy się przeprawić na jezioro Garbas. A to co? Próbujemy! No i koniec. <laughs> No, przejścia nie ma. Musimy wracać do... A, kurna. No tędy nie da się przejść. Przepłynąć, przejść, jakkolwiek przedostać. Wracamy do auta i przenosimy się nad Garbas.
O, git. Jesteśmy. Stanęliśmy na niewielkim mostku koło wsi Matłak nad rzeką Rospuda. Mamy naszą rzekę. Przypomina rzekę, aczkolwiek widać, że jest płytka i kamienista, ale to jest ten czas, to jest ten moment. Wchodzimy, sprawdzimy, czy nam się uda. Tam niedaleko jest jezioro Garbas. Próbujemy. Może zaczniemy nasz spływ właśnie w tym miejscu. W końcu płyniemy. Zdjęliśmy stery z supów, żeby nie zahaczały o kamienie, bo jest bardzo płytko. W sumie ciekawie się płynie bez sterów. Taki trochę drifting wodny. Ale damy radę. Woda maksymalnie do kolan. Ale klimacik jest. Pierwsza przeszkoda. I po przeszkodzie. No i się udało. Pierwszy raz na supie wpływamy Rospudą do jeziora. Przed nami jezioro Garbas.
To jezioro rynnowe leżące w powiecie suwalskim, w gminie Filipów. Jezioro ma brzegi częściowo wyniosłe i stromo opadające, linię brzegową słabo urozmaiconą. Powierzchnia jeziora to około 150 hektarów. Maksymalna długość to 3,5 km, a szerokość 700 metrów. Średnia głębokość to 20 metrów, a maksymalna 48.
Garbas to już konkretne, duże i ładne jezioro z czystą wodą. A jeżeli nie chcecie się przeprawiać, tak jak my, przez rzekę, na brzegu dostępne są liczne agroturystyki, jest też plaża gminna i pole namiotowe. Do wyboru, do koloru. Dopłynęliśmy do południowego brzegu jeziora Garbas, skąd rzeka płynie dalej w kierunku jeziora Głębokiego, które, miejmy nadzieję, uda nam się pokonać na supie bez problemu. A ja muszę zrobić jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Woo! Garbas zaliczony! Płyniemy dalej.
Polecam spływ rzeką bez sterów. Szczególnie na tym odcinku Rospudy jest płytka, ale dosyć rwąca. I powiem, cały czas mamy tutaj ciekawe obroty i piruety. I do tego piękne widoki. Głębokie zaliczone! Jak widzieliście, ze stoickim spokojem udało nam się zaliczyć jezioro Głębokie, przepływając wcześniej przez rewelacyjny odcinek rzeki Rospuda, który polecam, bo jest krótki, aczkolwiek bardzo treściwy i momentami ekstremalny. W tym momencie jesteśmy na drugim końcu jeziora Głębokiego, z którego wypływa dalej rzeka Rospuda do kolejnego jeziora. Nam natomiast na dzisiaj wystarczy. Widzimy się przy kolejnym jeziorze, przez które przepływa Rospuda. Nie wiem jak wam, ale dla mnie się podobało. Cześć!